Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek raportu z frontu, cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową na poszczególnych odcinkach frontów wojny rosyjsko-ukraińskiej, a dziś podsumowanie wydarzeń według stanu na dzień 4 sierpnia 2024 roku. Na wstępie proszę Państwa o polubienie tego nagrania, o pozostawienie swojego komentarza. Tak, aby pomóc nam w walce z algorytmami i pomóc nam w docieraniu do nowych odbiorców, treści, które regularnie pojawiają się na kanale Nowego Ładu, a my przechodzimy do omówienia sytuacji za naszą wschodnią granicą, rozpoczynając od uderzeń lotniczych czy też od działań powietrznych, które miały miejsce w ciągu ostatnich kilku dni. W nocy z 2 na 3 sierpnia Ukraińcy przeprowadzili uderzenie z użyciem przynajmniej kilkudziesięciu bezzałogowców. Głównym celem ukraińskiego uderzenia była rosyjska baza lotnicza w Morozowsku w obwodzie rostowskim. W wyniku tego uderzenia doszło do rozległych pożarów w obrębie bazy lotniczej. W tej miejscowości z bazy lotniczej w Morozowsku operują rosyjskie SU-34 należące do 559 Pułku Lotnictwa Bombowego, które prowadzą działania na Ukrainie, wspierając ukraińskie działania lądowe, prowadzone m.in. W obwodzie Donieckim. Dostępne już w tej chwili materiały zdjęciowe, przede wszystkim zdjęcia satelitarne, potwierdzają, iż doszło do rozległego pożaru w rejonie składu amunicji znajdującego się bezpośrednio przy lotnisku wojskowym, właściwie w jego obrębie, prawdopodobnie porażone zostały również zbiorniki z paliwem. Nie mamy w tym momencie cały czas potwierdzenia co do tego, że jakiekolwiek rosyjskie maszyny, jakiekolwiek z rosyjskich Su-34 znajdujących się na terenie bazy lotniczej w Morozowsku został uszkodzony bądź tym bardziej zniszczony na skutek tego ukraińskiego uderzenia, ale już zniszczenie samego składu amunicyjnego będzie miało pewne skutki i Utrudni Rosjanom prowadzenie działań lotniczych, przynajmniej na jakiś czas, aż też zgromadzone w obrębie tej bazy, prawdopodobnie rosyjskie bomby szybujące, wykorzystywane do bombardowania ukraińskiego zaplecza, zostaną ponownie zgromadzone na terenie lotniska, aby wznowić działania bombowe na terytorium Ukrainy. W ostatnim czasie Ukraińcy prowadzili też uderzenia na rosyjską infrastrukturę. Przede wszystkim zbiorniki naftowe, również w obwodzie rostowskim. Z kolei dzisiaj, a więc 4 sierpnia, mamy informacje o uderzeniach ukraińskich w rejonie miasta Mariupol w obwodzie donieckim, a także w, w obwodzie, oczy, oczywiście Ługańskim, prawdopodobnie z użyciem pocisków dalekiego zasięgu. Na moment nagrywania przeze mnie tych słów brak jeszcze informacji co do rzeczywistego celu ukraińskich ataków, prawdopodobnie rakietowych. Wspomnieć należy również o tym, iż w ostatnim czasie Ukraińcy przeprowadzili uderzenie w obrębie Półwyspu Krymskiego, gdzie zaatakowano jeden z rosyjskich portów. W wyniku tego uderzenia zatopiony ostatecznie, też zniszczony ostatecznie, miał być rosyjski okręt podwodny Rostów nad Donem, który przed kilkoma miesiącami został poważnie uszkodzony na skutek jednego z poprzednich ukraińskich ataków. W tym samym uderzeniu strona ukraińska informuje o zniszczeniu czterech wyrzutni przeciwlotniczych z systemu S-400. Z kolei strona rosyjska w ostatnim czasie, oczywiście poza tymi regularnymi uderzeniami bombowymi, bombardowaniami z wykorzystaniem bomb przybujących na bliskim zapleczu frontu około 100 uderzeń, 100 bombardowań dziennie prowadzi była również ograniczone uderzenia na dalszym ukraińskim zapleczu, przede wszystkim z wykorzystaniem szachedów. Ostatnie dni to brak jakichkolwiek większych rosyjskich uderzeń lotniczych z wykorzystaniem pocisków manewrujących czy też pocisków balistycznych. I to tyle, jeżeli chodzi o działania lotnicze, możemy przejść do omówienia sytuacji na linii frontu. Zaczynamy jak zwykle od rejonu ujścia Dniepru. Tu poza tym, że ten brak ukraińskiej obecności na wschodnim brzegu Dniepru jest już dobrze znany i wielokrotnie potwierdzany, to mamy w tym momencie informacje w charakterze pogłosek o tym, iż Rosjanie prowadzili intensywne działania celem wyparcia ukraińskich żołnierzy ze wszystkich wysp znajdujących się w rejonie ujścia Dniepru, i według tych samych pogłosek miało to zakończyć się rosyjskim powodzeniem, czego efektem ma być to, iż strona ukraińska nie ma już rzeczywistej kontroli nad tymi wyspami, ale zaznaczam po raz kolejny, są to jedynie pogłoski, plotki, brak na to rzeczywistego potwierdzenia przynajmniej na moment, w którym nagrywam dla Państwa te słowa. Nie ulega jednak wątpliwości, iż Ukraińcy ze względu na konieczność zaangażowania własnych sił na istotniejszych odcinkach w Donbasie czy na kierunku wołczańskim byli zmuszeni do ograniczenia własnego potencjału na kierunku hersońskim, a tym samym wycofania się z Krynek, wycofania się z przyczółków na wschodnim brzegu Dniepru i być może również ograniczenia obsad wysp na... Dnieprze w rejonie ujścia tej rzeki w pobliżu miasta Herson. Przesuwamy się więc na kierunek zaporoski. Tu w rejonie robotyny mamy cały czas rosyjskie naciski, chociaż bardzo wyraźnie ograniczone względem tego, co obserwowaliśmy jeszcze kilka miesięcy temu. Rosjanie po opanowaniu robotyny skrupulatnie, ale bardzo powoli próbują wyrównać całkowicie linię frontu, wypychając. Wojska ukraińskie w kierunku Orechowa, ale są to działania, które prowadzą do bardzo powolnych i bardzo ograniczonych zysków terenowych dla strony rosyjskiej. W tym momencie nie ma żadnych informacji o większym zaangażowaniu strony rosyjskiej, a tym bardziej ukraińskiej na kierunku zaporowskim. Wszelkie plotki odnośnie rychłej rosyjskiej, dużej ofensywy na, na Zapororze w tym momencie należy traktować wyłącznie w charakterze niepotwierdzonych w żaden sposób plotek. Na kierunku Holajpola całkowita stabilizacja, również na kierunku wołyki Nowosyłki, tu po opanowaniu przez Rosjan miejscowości staromajorskiej urożajne dalsze działania zaczepne ze strony rosyjskiej wyraźnie zastopowały. Przesuwamy się więc w kierunku wschodnim bezpośrednio na Wuchładar Rosjanie nie prowadzili działań zaczepnych. Jednocześnie mamy dalsze rosyjskie uderzenia na kierunku drogi łączącej Wuchładar z Konstantyniwką. Tu przede wszystkim Rosjanie w ostatnim czasie zaangażowali się w uderzenia bezpośrednio. Na zachód od samej Konstantyniwki, zbliżając się do samej drogi 00532, a także prawdopodobnie ją przecinając, chociaż nie mamy w tym momencie pewności co do tego, iż po przecięciu tej drogi Rosjanie byli w stanie utrzymać swoją kontrolę nad częścią tej rokady. Przesuwamy się w kierunku Marinki. Tu walki koncentrują się na podejściach do Maksymilianiwki pomiędzy Archiwką a Maksymilianiwką, a także w samej Maksymilianiwce sytuacja jest tutaj o tyle dynamiczna, że niekiedy Rosjanie do Maksymilianiwki wkraczali, byli wypychani, ta sytuacja się wielokrotnie powtarzała. W tym momencie ten kierunek ma trzeciorzędne znaczenie dla zarówno dla Ukraińców, jak i dla Rosjan. Jeżeli chodzi o Krasnohorivkę, to ta miejscowość niemal w całości została opanowana przez wojska rosyjskie, Ukraińcy wycofali się za linię cieku do północnej części Krasnochorywki, właściwie do północnych przedmieść tego miasteczka, gdzie nadal utrzymują swoją kontrolę nad tym niewielkim obszarem zabudowy samej Krasnochorywki, a Rosjanie z drugiej strony próbują w całości wyprzeć Ukraińców z rejonu o ścisłej zabudowie. Przesuwamy się więc na kierunek awdiwski, czy już wręcz powinniśmy mówić pokrowski. Najbardziej na południu walki koncentrują się w rejonie miejscowości Karliwka. Tu rosyjskie postępy zostały wyraźnie zahamowane zarówno na skutek zorganizowanej ukraińskiej obrony to po pierwsze, a po drugie ze względu na to, iż Rosjanie większość swoich sił angażują po prostu na centralnym kierunku natarcia. Jasno Wrodiwka prawdopodobnie została ostatecznie zdobyta przez wojska rosyjskie. Patrząc dalej w kierunku północnym mamy Próby ze strony rosyjskiej całkowitego wyparcia wojsk ukraińskich za rzekę Wowcza. Z nieznanych szerzej powodów Ukraińcy cały czas nie wycofali się w całości za linię rzeki, utrzymując tutaj jakąś szkieletową załogę, która broni miejscowości Merzowe i Skuchne, a raczej być może broniła, bo samo Merzowe miało według jeszcze niepotwierdzonych informacji zostać zajęte przez wojska rosyjskie, które atakują zarówno z kierunku wschodniego, jak i północnego, jednocześnie obchodząc ukraińskie linie obronne z północnego zachodu, gdzie mamy do czynienia z rosyjskim uderzeniem na styku miejscowości Żelanne i Nowoseliwka Persza. I. I jeżeli już jesteśmy przy miejscowości Żelanne, to tu rosyjskie sukcesy były warte odnotowania. Po pierwsze, Rosjanie do tej miejscowości wkroczyli, po drugie, ją ominęli, atakując wzdłuż linii kolejowej w kierunku bezpośrednio na Nowochrodivkę. Ponadto mamy oskrzydlenie Żelanne również z kierunku wschodniego, a więc to rosyjskie uderzenie, które przekroczyło drogę pomiędzy Żałannę a Nowoseliwką. Czego efektem jest to, iż Ukraińcy będą prawdopodobnie bardzo szybko zmuszeni do wycofania się z Żelany w kierunku południowym, tak aby uniknąć całkowitego odcięcia własnych żołnierzy, którzy bronią się w rejonie tej miejscowości. Rosjanie uchwycili dworzec kolejowy w tej wsi, zajęli go, jak i zajęli obszar północnej czy też zachodniej części Żelany. Sama większa część zabudowy prawdopodobnie jeszcze pod kontrolą ukraińską, ale w niedługim czasie powinno się to zmienić z uwagi właśnie na te rosyjskie postępy na skrzydłach samej miejscowości. Leżąca nieopodal, że łanne mniejsza miejscowość Serchiwka została w większej części opanowana przez wojska rosyjskie, które prowadzą natarcie przede wszystkim wzdłuż linii kolejowej. To się nie zmienia od momentu działań w rejonie Oczeretynę jeszcze kilka miesięcy temu. Następnie Rosjanie kontynuowali natarcie wzdłuż drogi T-0511, czy też wzdłuż linii kolejowej dochodząc do progresu. Dzięki zajęć tej miejscowości powstało kolejne wybrzuszenie, kolejny wyłam w ukraińskich liniach obronnych, czego efektem jest to, co obserwujemy w chwili obecnej, czyli dalsze rosyjskie postępy na kierunku Pokrowska. Po opanowaniu wesele mamy też rosyjskie uderzenia na kierunku Chrodiwki. Tu brak informacji o większym rosyjskim powodzeniu, chociaż wzdłuż drogi T-0511 Rosjanie rzeczywiście się posuwają. Sąsiednia Iwaniwka jest już zagrożona rosyjskim oskrzydleniem. Mamy tutaj zarówno postępy rosyjskie bezpośrednio z kierunku wschodniego, z rejonu progresu, a raczej obszaru na północ od, Pro od progresu, jak i uderzenia z południa z rejonu drogi T-0511. Z południa wojska rosyjskie w, wdarły się już do samej Iwaniwki, zajmując południową część tej wsi. Na moment nagrywania przeze mnie tych słów może być już i tak, iż Iwaniwka została przez Ukraińców utracona, ale na to jeszcze nie ma materiałów, które potwierdzałyby taki stan rzeczy. Z rejonu opanowanej przez siebie Tymofejówki Rosjanie atakują wzdłuż południowego brzegu tej niewielkiej rzeczki oddzielającej obie walczące strony, zbliżając się zarówno do zabudowań miejscowości Swierodyniwka, jak i być może opanowując, a co najmniej wkraczając do sąsiedniej niewielkiej osady Łysycznej. Może być tak, że te rosyjskie postępy na kierunku Pokrowska zostały czy też zostaną przynajmniej tymczasowo wyhamowane, a to dlatego, iż. I znowu niepotwierdzone informacje, traktujmy to w charakterze pogłosek, mówią o tym, iż Ukraińcy wyprowadzili kontratak, to kontruderzenie, być może prowadzą bardziej aktywną obronę na kierunku Pokrowskim z użyciem. Jednego baonu z pierwszej brygady pancernej, być może również jakimiś elementami sił 47 brygady zmechanizowanej, tego typu obrona aktywna była już przez Ukraińców wielokrotnie prowadzona na kierunku adyjskim w rejonie Oczarytyne, co każdorazowo hamowało rosyjskie postępy przynajmniej na jakiś czas, ale nie było w stanie ich trwale zatrzymać. W związku z tym. Sądzę, iż i w tym wypadku tego typu działania mogą mieć na celu ograniczenie rosyjskich postępów, tymczasowe ich zatrzymanie, celem być może usprawnienia obrony. Na kierunku rosyjskiego natarcia, ale nie doprowadzi to do całkowitego zatrzymania rosyjskich postępów, bo te mogą zostać zatrzymane dopiero wtedy, kiedy Rosy Rosjanom zakończy się potencjał ofensywny na kierunku pokrowskim. Kiedy to nastąpi, oczywiście nie wiemy. Na tym etapie rosyjskie działania ofensywne są cały czas widoczne. Pozwala nam to przesunąć się nieco dalej na północ. W rejonie Wostwyżenki. sytuacja raczej ustabilizowana, chociaż spodziewałbym się tutaj oskrzydlenia ukraińskich pozycji obronnych z rejonu kontrolowanej już przez Rosjan wsi Tymofiwka, więc uderzenia w kierunku północnym, gdyż dotychczasowe rosyjskie uderzenia na Wostwyżenkę z rejonu Nowo każdorazowo kończyły się niepowodzeniami, ale to było też związane z tym, iż główny rosyjski cios, główna rosyjska oś natarcia szła wzdłuż drogi T0511 bezpośrednio na Chrodiwkę, Nowochrodiwkę i dalej na Pokrowsk. Jeżeli chodzi o zaplecze ukraińskie, to bardzo regularnie intensywnie bombardowane są takie miejscowości jak Chrodiwka, Nowochrodiwka, Sełydowe i sam Pokrowsk, a więc zaplecze ukraińskich sił obronnych broniących się na tym kierunku, co ma na celu zakłócenie logistyki, zakłócenie zaopatrywania, zakłócenie rotacji ukraińskich sił które prowadzą działania obronne na kierunku Pokrowska. Przesuwamy się więc dalej w kierunku wschodnim. Docieramy w rejon Toreczka. Tu dalsze rosyjskie sukcesy terenowe zarówno w rejonie New Yorku, jak i w samym New Yorku. Chociaż tu w moim przekonaniu raczej mamy do czynienia z działaniami wiążącymi niż głównym uderzeniem rosyjskim na kierunku toreczka. To ma miejsce raczej w rejonie Zalizne, bezpośrednio na Toreczki. Jeżeli chodzi właśnie o Zaliznę, to tu większe sukcesy terenowe wojsk rosyjskich w ostatnim czasie przekroczono, jak już mówiłem w ostatnim odcinku raportu drogę imienia Lenina przekroczono linię kolejową Rosjanie dotarli zarówno od północy, jak i od południa do Terikonu do hałdy węglowej która być może została przez nich nawet opanowana ze względu na brak ukraińskiej obrony, chociaż na to nie mamy jeszcze w tym momencie wiarygodnego potwierdzenia materiały filmowe i zdjęciowe dzięki ich geolokalizacji potwierdzają rosyjską obecność na obu skrzydłach tej hołdly, nie zaś na samej hałdzie. Jednocześnie Rosjanie kontynuują natarcie wzdłuż drogi w kierunku na Nelepiwkę, tak aby zbliżyć się do tego prawdopodobnego Głównego celu działań w tym momencie, a więc do całkowitego oskrzydlenia i dalej odcięcia ukraińskich jednostek broniących się w New Yorku i na wschód od tej miejscowości wzdłuż starych linii obronnych na kierunku Gorłówki. Ogółem rzecz ujmując, sytuacja ukraińska w rejonie Toreczka nie została w żadnym wypadku ustabilizowana. Nieco lepiej ma się, co prawda, sytuacja na kierunku Kirowe czy Drużby, ale w rejonie Zaliznego. I dalej, już na kierunku samego Toreczka, brak, e, brak informacji o stabilizacji, o zatrzymaniu rosyjskich postępów, które są w tym rejonie stałe. Przesuwamy się więc na kierunek Bachmudzki. Tu walki koncentrują się po pierwsze w rejonie Kriszczewki i Andrzejewki, bez większych rezultatów dla obu stron. I mamy już potwierdzone informacje co do tego, iż wojska rosyjskie przekroczyły linię kanału w rejonie zabudowanym, dzielnicy, dzielnicy oktabryjskie, gdzie opanowali przynajmniej kilka budynków. Jest to jednak ta dzielnica najniżej położona w całym głównym czasifiarze. Celem Rosjan będzie w tym momencie poszerzenie tego wyłomu, poszerzenie tego przyczółku, tak aby dalej kontynuować natarcie w kierunku głównej zabudowy miasteczka w ciągu ostatnich kilku dni prawdopodobnie nie doszło do dalszych rosyjskich sukcesów terenowych w samym fiarze, chociaż siłami 98 WDW Rosjanie ten przyczółek rzeczywiście osiągnęli. Czy drugi rosyjski przyczółek w rejonie leśnym na zachód od Kalininy ma rzeczywiście miejsce? Prawdopodobnie tak, ale i również z tego rejonu Rosjanom nie udało się wyjść dalej w kierunku zachodnim. Ogółem rzecz ujmując, sytuacja w rejonie Czasy Fiaru jest dość stabilna z perspektywy ukraińskiej, ale rosyjskie uderzenia Ostatecznie doprowadziły do utworzenia przyczółków. Ukraińcy muszą teraz te przyczółki albo zlikwidować, albo zmusić wojska rosyjskie do tego, aby nie były w stanie z tych przyczółków dalej wyjść. Tak mocno je zablokować, aby perspektywy dla strony rosyjskiej osiągnięcia dalszych sukcesów z rejonu tych przyczółków spadły do zera. Czy tak się stanie? Oczywiście tego nie wiemy. Sytuacja jest bardzo dynamiczna. Rosyjskie działania na kierunku Grygoriwki. Zakończone całkowitymi niepowodzeniami, zaś na północny zachód od Bachmutu pełna stabilizacja. Również na północ od Bachmutu, na kierunku Siewierska, sytuacja jest dość stabilna. Walki trwają na północ od Rozdoliwki, na kierunku Wejmiwki, z Spirnego. Brak jednak w ostatnich dniach informacji o dalszych rosyjskich sukcesach terenowych w tym rejonie. Podobna sytuacja na wschód od Siewierska, gdzie Rosjanie prowadzą nieustannie działania. Zaczepne można powiedzieć na kierunku Werchnia Kamieńskiego. No i siłami czeczeńskimi Rosjanie cały czas próbują opanować biłochoriwkę bez sukcesów. Przesuwamy się więc na północny brzeg Dońca. Tu walki koncentrują się w rejonie leśnym, zarówno Lasu sierbirańskiego, w rejonie leśnym na wschód od Terni Jampoliwki. Brak informacji o zmianach terenowych w tym rejonie. W rejonie Makijówki ciężkie walki również cały czas trwają. Tu jest duży dynamizm sytuacji. Niektóre źródła mówią o tym, iż Ukraińcy wyparli z Makijówki wojska rosyjskie, inne o tym, że Rosjanie osiągnęli większe sukcesy i opanowali większą część tej miejscowości. W tym momencie nie ma na żadne z, z tych rewelacji większego potwierdzenia. Wiemy natomiast o tym, iż walki w Makijówce cały czas po prostu trwają. Przesuwamy się na północ od Makiówki na kierunek Svatowski. Tu walki w rejonie Stelmachivki, jak zwykle, bez większych rezultatów dla strony rosyjskiej, te uderzenia. Na kierunku Piszczan, po opanowaniu tej wsi, dalsze rosyjskie działania na kierunku rzeki Oskoł zakończyły się raczej niepowodzeniem, gdyż brak informacji o większych sukcesach. Dalsze rosyjskie uderzenia, które trwają już od wielu, wielu miesięcy w rejonie Synkiwki i ponownie bez sukcesu. Co pozwala nam podsumować, iż ten kierunek jest wyjątkowo stabilny już od wielu, wielu miesięcy, brak informacji, brak perspektyw właściwie ku temu, aby spekulować, iż w tym rejonie Rosjanie czy też Ukraińcy byliby w stanie osiągnąć większe sukcesy zarówno dla Rosjan, jak i dla Ukraińców jest to kierunek wiąż wiążący siły przeciwnika i ma drugorzędne znaczenie. Przesuwamy się więc na kierunek charkowski, raczej wołczański. Tu również mamy do czynienia już raczej ze stabilizacją w rejonie tego zachodniego rosyjskiego przyczółku na terytorium Ukrainy walki koncentrują się w rejonie głębokie, prawdopodobnie Rosjanie kontrolują większą część tej wsi, zaś we wschodnim przyczółku. Mamy przede wszystkim działania w rejonie Starycji. Tu niewielkie ukraińskie sukcesy. I korekty terenowe miały miejsce. zaś jeżeli chodzi o Wołczańsk, Rosjanie kontrolują około połowy północnej części tego miasta. W ostatnich dniach nie nastąpiły większe zmiany terenowe w rejonie Wołczańskim. I w ten sposób dotarliśmy do końca kolejnego odcinka raportu z frontu. Niezmiennie główna oś rosyjskiego natarcia ma miejsce na kierunku Pokrowska. Z drugiej strony działania rosyjskie intensyfikują się w rejonie Toreczka. Mamy rosyjski niewielki w tym momencie ale jednak przyczółek na zachodnim brzegu kanału w Chasifiarze, gdzie Rosjanie prawdopodobnie będą zamierzali go szybko poszerzyć, tak aby wejść głębiej w zabudowę miasta i kontynuować już walki typowo miejskie. Wszystkie te rosyjskie uderzenia są bardzo intensywnie wspierane przez uderzenia lotnicze z wykorzystaniem bomb szybujących różnego wagomiaru. Około 100 uderzeń lotniczych dziennie na ukraińskie bliskie zaplecze i na ukraińskie stanowiska obronne bezpośrednio na linii frontu. Do tego wszystkie te rosyjskie uderzenia są wspierane ogniem rosyjskiej artylerii, zarówno lufowej, jak i rakietowej. Czemu Ukraińcy oczywiście. Przeciwstawiają własną artylerię, ale nadal ukraiński potencjał artyleryjski, przede wszystkim amunicyjny, jest dużo mniejszy niż ukraińskie potrzeby. I tym akcentem kończymy kolejny odcinek raportu z frontu. Na koniec zachęcam Państwa do wsparcia finansowego Nowego Ładu. Mogą to Państwo zrobić za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat. To dzięki Państwa wsparciu, dzięki Państwa zaangażowaniu, Państwa wpłatom, Możemy kontynuować ten cykl i możemy kontynuować rozwój naszej działalności. Za każde udzielone nam do tej pory wsparcie serdecznie dziękuję i do usłyszenia już niedługo.